Dzień dobry.
O, dzień dobry, witam serdecznie, niech pan siada. Z jakim tematem pan do mnie przychodzi?
Moja dziewczyna przysłała mnie tutaj w sprawie walizki.
No!
Myśli pan, że się uda?
To na pewno się panu opłaci, świetna inwestycja.
To ja już będę leciał.
Do widzenia panu. Pieniądze.
Kawka, szefie.
Mamy frajera.